Peter Pan, that's what they call me. I promise that.
Hejka kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj nagrywam ocenianie motywu. No więc zacznijmy. Dobra, przechodzimy do zakupów. Bo nie widziałam nowego motywu, bo dawno mnie nie było na Movie Star Planet, więc no. Okej, tu już są pierwsze ubranka. A, i dzisiaj mama mi kupuje VIP na tydzień. Ta specjalna oferta. I będę mogła sobie zakupić rzeczy VIP, ale to jeszcze nie teraz, bo moja mama przyjeżdża za 2 godziny, a ten. No, a ja sama sobie nie mogę kupić. Więc później nagram jeszcze filmik, jak mama mi kupuje VIP-a. Dobra. Więc zacznijmy sobie może od tego, żeby zdjąć wszystko. O nie, nie. Dobra. Więc tak. Stworzymy sobie na pewno jakiś look. Zmienimy sobie tutaj kolorki jakieś. Takie na wiosenne, takie bardziej. Może biały? O nie. O nie, wyszłam z zakupu. Przepraszam za taką jakość i za takie krótkie intro, ale to się jeszcze naprawi. Dobra. Weźmiemy sobie tą sukieneczkę. Weźmiemy sobie taki kolorek. Czekajcie. O. Taki. Okej. A tutaj biały. Malutki. No nie, no ciągle mi się zmienia, nie wiem dlaczego. Dobra. Po prostu ja zaraz nie wytrzymam.
Albo dobra, później sobie sprawdzimy, znaczy ocenimy sobie ten motyw. A teraz przejdziemy do przebrania mojej Movie Star, bo no, chcę jakoś ładnie przebrać. Właśnie pozdrawiam tą osóbkę, Blanka Skakanka, o tą, co wyświetliłam teraz. Blanka Skakanka 1. Bardzo ją pozdrawiam i serdecznie zapraszam na jej kanał. Nazywa się Patrycja K. MSP. No więc wpadajcie do niej, subskrybujcie i no i dawajcie łapki w górę. Dobra, to za chwilę, albo dobra, teraz się przebierzemy i zobaczymy, co tam stworzę. Dobra. Jakieś włoski ładne, może te? No, chyba tak. Dobra, tylko zdejmę te ciuchy, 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 ciuchy. Powiedzcie w komentarzach, czy lubicie takie mroczne bardziej ubrania, czy takie bardziej dziecinne? <laughs> No, takie wiecie. Bo ja wolę na przykład takie bardziej mroczne trochę, bo ładnie jest czarne. O, weźmiemy sobie Galaxy włosy i stworzymy z nimi jakiegoś luka. A wiecie, kiedy będzie tydzień unikatów? Bo ja właśnie nie pamiętam. Zapomniałam. Napiszcie mi w komentarzach. Tutaj będą wyskakiwały jakieś reklamy ciągle, ale to nimi się nie przejmujcie, bo nagrywam na telefonie, bo na komputerze nie mogłam, więc no. Dobra, tatuaże. To. Czoker weźmiemy. Plastry. No dobra. O, rzęsy na pewno też weźmiemy. O, kolczyki. To. Może te piegi, co wcześniej były. Dobra.
O. Chyba to wszystko. Tylko jeszcze sobie wezmę te jedne tatuaże. I chyba będzie z dodatków koniec. Tak, koniec. Wszystko z dodatków. Dobra. Teraz do butów przechodzimy. Buty creeperki sobie wezmę. I skarpetki te różowe, bo są nawet ładne. Dobra. Teraz przechodzimy do spodni i rajstop. Dobra. Co tu mamy? Na pewno sobie wezmę kabaretki. Czekajcie, bo ktoś do mnie napisał i się do mnie dobija ciągle, więc zaraz do was wracam. Dobra, wróciłam do was. To ktoś tam się nabijał, ale dobra. Sprawdzę to sobie po odcinku. Bierzemy te spodenki, bo mi się bardzo podobają. I już więcej nie ma. Ok. Teraz bierzemy bluzeczkę, wybieramy. Bluzę na pewno nie. Tą bluzkę chyba nie. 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 Chyba ta będzie najładniejsza, ale jeszcze sprawdzę drugą stronę i trzecią, o ile mi się wydaje, że mam. Dobra, mam. Tu jeszcze sprawdzę trzecią stronę. No dobra. To weźmiemy sobie tą bluzeczkę. No i to będzie nasz look. Ocencie w komentarzach, czy ładny. A, i możecie mnie dodawać na MSP, bo dobiłam 12 level a niedługo będę miała 13, więc mam ten. Mogę więcej przyjaciół mieć. Więc no. Ktoś tu ciągle do mnie pisze. Dobra, zaraz do was wracam znowu. Dobra, wracam do was. Tutaj ktoś do mnie pisze, jakaś Olcia 123322. Napisała do mnie: hej serduszko, hej serduszko. Mam pytanie do ciebie, XD. Jakie? Odblokujesz? Oblukasz? Moje zdjęcie? Bo dodałam.
Nie rozumiem tej dziewczyny. Albo chłopaka, nie wiem. Ma tu look chłopaka. Tu. O. Napiszę. Co? I napisz jak oks. Co? Nie rozumiem go. Dobra, olewamy go. Albo ją. Nie wiem. Sprawdzimy sobie prezenty, jak już sobie zrobiliśmy looka. Czekajcie. Mój profil. Może ktoś mi tam dał dripka. Czy jakiś prezencik ładny. No nie wiem. Może jakiś unikat. Okej. To weźmiemy. A i mam jedno wolne miejsce w Nike'ach, więc ktoś mnie może zaprosić. Tylko gdzie tu się sprawdzę prezenty? Ej, nie wiem, gdzie się sprawdzę prezenty, serio. A, może tu w liście życzeń. A jak ktoś mi kupi całą listę, znaczy, jak ktoś mi kupi jedną rzecz z listy życzeń, to daję mu tego. No. Jeden unikat. Taki ładny. No. Więc okej, zobaczymy czym. Przepraszam was bardzo, ale tu się nie da sprawdzić tego prezentów, więc tak dziwnie teraz będę nagrywała. No i przepraszam was bardzo. Więc na laptopa zaraz wejdę i zobaczycie, czy dostałam prezencik. Dobra, teraz...
Dobra, teraz się zaloguję na swoje główne konto Sprytna XDDDDD. No, dobra. Już się zalogowałam, więc się logujemy. To jest mój laptop. O, to jest moja Movie Star. Więc teraz sobie sprawdzimy, czy mamy jakieś prezenciki. Czekajcie. Wyjdę sobie. Wow, ile prezentów, ty! Bardzo dziękuję za tyle prezencików. I zobaczymy, co tam dostałyśmy. Dobra. Dziękuję Ci XX Unicorn XX 134. Musiałam, kochani, na chwilę przerwać, bo no już, dobra. Przechodzimy do tych prezentów. XX Unicorn XX 134. Znowu Cię pozdrawiam, bo no, wiecie, mi się aparat wyłączył. Dobrze. Nie od tej osóbki, kurde. Ale dobrze, też Cię pozdrawiam, Nananie 1, 2, 3, 4, 5, 6. I będę to ubierać. Dobra. Teraz od tego unicorna. O, jakaś spódniczka. Bardzo dziękuję za spódniczkę. Chyba tak. Dobra, następny od Nananie 1, 2, 3, 4, 5, 6. I znowu Cię pozdrawiam, bo mi dałaś mnóstwo tych prezentów. Ciekawe, co Ty nam tu dałaś. O, bluzeczka bardzo ładna, dziękuję. Następny. Już nie będę jej czytać, bo to i tak ta następna Nananie 1, 2, 3, 4, 5. Dobra, piękne spodenki, bardzo dziękuję. I kolejny prezent od Nananie 1, 2, 3, 4, 5, 6. Przepraszam, że mi to wyskoczyło, ale no cóż. Dobra, to następne, bo mam mało baterii. Dobra. Wow, ile tych prezentów mi dała. Matko boska, może jakiś drip się znajdzie w nich. O, piękne włoski, bardzo dziękuję.
Dobra. Następny prezent. O, bluzeczka bardzo ładna, dziękuję. Może jakiś dodatek? Albo buciki? O, animacja, bardzo dziękuję. Bo nie mam właśnie takich animacji za dużo. O, kolejna animacja, bardzo dziękuję. Kolejna animacja, czyżby? No właśnie. Też bardzo Cię pozdrawiam i dziękuję. I następna animacja, bardzo Ci dziękuję. Więc to już wszystkie prezenciki na dzisiaj. Więc pa pa, do zobaczenia.